Rozdział piętnasty. O sprawiedliwej zapłacie otrzymanej przez pierwszych ludzi za ich nieposłuszeństwo. Przez pierwszych ludzi wzgardzony więc został rozkaz tego Boga, który ich stworzył. Uczynił ich na obraz swój, umieścił w raju, dostarczył im w bród wszystkiego oraz zdrowia w obfitości. Nie obciążył ich przykazaniami licznymi, wielkimi i trudnymi, lecz tylko dla podparcia ich siły ku posłuszeństwu dał im jedyne króciutkie i łatwiutkie przykazanie, przypominające, że On jest Panem stworzenia, które powinno pozostawać w wolnej służbie Panu. Za to wzgardzenie rozkazu Bożego nastąpiła kara, a kara taka, że człowiek, który zachowując to przykazanie miał się stać duchowy nawet ciałem, teraz stał się cielesny nawet duchem i ten, co przez pychę sam powziął upodobanie w sobie, dostał od sprawiedliwości Bożej w darze siebie samego, ale nie tak, iżby sam miał całkowitą nad sobą władzę, lecz sam ze sobą skłócony zamiast pożądanej wolności dostał się w srogą i opłakaną niewolę tego, do którego grzesząc przystał. Z własnej woli umarły na duchu, a wbrew własnej woli mający umrzeć na ciele ten, co był zbiegiem z żywota wiecznego, na wieczną też śmierć skazany został, o ile by mu łaska nie przyniosła wyzwolenia. Kto karę tę uważa za przesadną czy też niesprawiedliwą, ten nie pojmuje i nie docenia rozmiarów złości grzechu tego, zwłaszcza że taka była łatwość niegrzeszenia. Słusznie po, podnosimy wielkie posłuszeństwo w Abrahamie, posłuszeństwo wobec bardzo ciężkiego nakazu zabicia własnego syna. Tym gorzej było z owym nieposłuszeństwem w raju, skoro tam spełnienie nakazu najmniejszej trudności nie zawierało. I o ile posłuszeństwo, w którego człowieka tym więcej podziwu godne, iż przez nie stał się posłuszny aż do śmierci, tym więcej potępienia godne nieposłuszeństwo pierwszego człowieka, że ten stał się aż do śmierci, ale nieposłuszny. Jeśli jest groźba ciężkiej kary za przestąpienie rozkazu, a rozkaz Stwórcy bardzo jest łatwy do spełnienia, to któż wypowie, jak wielka jest przewrotność nie usłuchać w tak łatwej rzeczy władcy tak potężnego i wobec grożącej tak strasznej kary. Wreszcie, krótko mówiąc, jakaż była kara za ten grzech? Za nieposłuszeństwo zapłacono nieposłuszeństwem, bo na czymże polega całe nieszczęście człowieka? Na nieposłuszeństwie człowieka względem samego siebie tak dalece, że ponieważ nie chciał tego, co mógł, chce tego, czego nie może. W raju, chociaż nie mógł zupełnie wszystkiego przed grzechem, ale czegokolwiek nie mógł, tego też nie chciał, a więc tym samym mógł wszystko, czego chciał. Teraz zaś, jak to widzimy w jego potomstwie, jak nam o tym Pismo Święte świadczy, człowiek podobny stał się marności. Któż wyliczy to mnóstwo rzeczy, których człowiek chce, a nie może, bo sam sobie posłuszeństwa odmawia, gdy woli jego nie jest posłuszny duch jego i od ducha pośredniejsze jeszcze ciało jego. Wbrew woli człowieka i duch jego w zamieszanie często wpada, a ciało i cierpi, i starzeje się i umiera, i tyle innych cierpień ponosimy, których byśmy nie ponosili, gdyby natura nasza na wszelki sposób i pod każdym względem posłuszna była woli naszej. A toli ma ciało w sobie taką niemoc, która mu nie pozwala służyć. Mniejsza o to. Skąd to pochodzi? Dosyć, że z woli wyroku Boga sprawiedliwego, któremu my poddani nie chcieliśmy służyć, ciało nasze, które nam kiedyś uległe było, przykrość nam sprawia, nie służąc nam, chociaż gdy myśmy Bogu służyć nie chcieli, sobie samym mogliśmy przykrość wyrządzać, nie Jemu. Bo Bóg nie tak potrzebował służby naszej, jak my potrzebujemy służby ciała. Przetoż dla nas to jest ciężkie, co otrzymujemy, dla Niego nie jest ciężkie, cośmy uczynili. Tak zwane boleści ciała są właściwie boleściami duszy w ciele i z ciała. Ciało samo przez się bez duszy ani cierpi, ani pożąda. Jeśli mówimy, że ciało pożąda albo cierpi, to pożąda lub cierpi, albo cały człowiek, jakośmy o tym już rozprawiali. Albo ta część duszy, której się cielesne uczucie udziela, bądź szorstkie, sprawiające boleść, bądź łagodne, sprawiające przyjemność. Boleść ciała jest tylko ciosem zadanym duszy, a pochodzącym z ciała i pewna niezgoda duszy na to uczucie, które ma ciało. Podobnie jak boleść duszy, która się smutkiem nazywa, jest niezgodą duszy z tymi rzeczami, które się stały przeciwko naszej woli. Lecz smutek bywa często poprzedzany przez bojaźń, która też w duszy jest, nie w ciele. Boleść zaś ciała nie bywa poprzedzana żadną jakąś bojaźnią przez samo ciało, zanim boleść nastąpi odczuwalną. Przyjemność zaś poprzedzona jest przez jakiś popęd odczuwany w ciele jako pożądliwość ciała, na przykład głód, pragnienie i to, co w członkach wstydliwych nazywa się zazwyczaj żądzą lubieżną, libido, chociaż ten wyraz oznacza w ogóle wszelką pożądliwość.
Kupido, bo nawet gniew określali starożytni jako żądzę zemsty, chociaż częstokroć człowiek gniewa się na przedmioty martwe, nad którymi się mścić nie ma żadnego sensu. Rozbija rysik źle piszący lub łamie pióro w gniewie, lecz i wtedy jest to pewna żądza zemsty, choć dosyć niemądra i jest, że tak powiem, pewien niby cień odpłaty. Ten, co coś złego sprawił, niechże też coś złego cierpi. Jest zatem żądza zemsty, co się nazywa gniew. Jest żądza posiadania pieniędzy, chciwość, żądza zwycięstwa za wszelką cenę, zawziętość, żądza pochwał, pyszałkowstwo. Jest nadto jeszcze wiele innych żądz. Jedne mają własne nazwy, inne nie mają. Niełatwo na przykład nazw- nazywać osobnym mianem żądzę panowania, która je, jak jest powszechna w duch, duszach tyranów, świadczą choćby wojny domowe.